Siemaneczko, w kolejnym odcinku kariery Marco Reusa trenerem. No i to jest przedostatni odcinek drugiego sezonu. Jak oglądacie, to wiecie, że mistrzostwo jest prawie wygrane. Skupiam się na meczach Ligi Konferencji, więc tu będę głównie grał. No i zobaczymy, jak Puchar Szwajcarii. Nadal mamy szansę na potrójną koronę. Fajnie było ją wywalczyć w pierwszym sezonie. I pamiętajcie, że jeśli Wam się podoba ta seria, zostawcie łapkę w górę, suba na moim kanale i zapraszam Was na odcinek z meczów Ligi Europy, Ligi Konferencji. Rozpoczynam od 1/8 finału ze Sturmem Graz, więc jeśli awansujemy, to będą koniec spotkania, ale możecie już wiedzieć, że w piątek na pewno pojawi się ostatni odcinek drugiego sezonu. Stwierdziłem, że już zrobię to w piątek, nie w niedzielę, żeby zakończyć ten sezon. No i wtedy się wszystkiego dowiemy. Mam nadzieję, że dostanę jakieś oferty z Bundesligi, bo chciałbym odejść do Bundesligi. Jakbym miał zostać kolejny sezon FC Basel, to powiem Wam tak, że skupię się tylko na eliminacjach do Ligi Mistrzów, a wszystkie inne mecze będą symulowane i to tak będzie wyglądać, jakieś transfery zrobimy. No ale nie mam zamiaru grać tak jak w tym sezonie, no jednak zdominowaliśmy ligę i do końca sezonu już będę symulował, a skupił się na lidze konferencji. No i atakują nas nasi rywale, my wyprowadzamy kontrę, rozpoczynają Shaqiri, zagrał do Jonasa Zivkowicza. Zivkovic tutaj widzi Shaqiriego, zagrał w pole karne, no i prowadzimy po pięknej kontrze 1-0. Nasz kapitan Shaqiri strzela gola na 1-0. Piękne dośrodkowanie Zivkowicza, naprawdę idealnie rzucił. No i tam nie wiem, czemu bramkarz nie wyszedł. Myślę, że bramkarz powinien to obronić. No, był tam tylko Shaqiri. Wyjść po prostu tej piłki, no ale nie wyszedł. Dzięki czemu mamy gola. Tutaj Shaqiri odbiera piłkę, podaje do Hetfera. Hetfer podaje do Zivkowicza. Zivkovic w polu karnym. Zivkovic szansa na 2-0, ale świetna obrona bramkarza rywali. I niestety nie ma gola. Kolejna akcja gości, Hetfer prawą stroną boiska. Hetfer podaje do Zivkowicza, Zivkovic podaje do Duranvilla, Duranville w polu karnym, Duranville strzela i prowadzimy 2-0 i to spotkanie naprawdę świetnie się dla nas rozpoczyna. Prowadzimy 2-0 po 34 minutach, więc no jest dobrze, no gramy jeszcze w Austrii, więc gramy na boisku rywali, fajnie było tu wygrać z nawiązką. I Austriacy rozpoczynają od środka, piłka do Schnegga, Schneck lewą stroną boiska. Tutaj Drager nie zdążył. Co zrobi Schneck? Schneck w polu karnym, niestety Drager fatalne zachowanie w obronie. Co robi Komas? Nic nie robi. Szymczak strzela i niestety tracimy bardzo głupią bramkę. 1-2, uderzenie Szymczaka i niestety no, gol kontaktowy. Końcówka pierwszej połowy, nasza ofensywna gra nie zawsze sprzyja. Tutaj podanie do Chorwata, Chorwat strzela. No i znowu taka sama bramka stracona. Niestety Drager gra zbyt ofensywnie i 2-2. Druga połowa, rozpoczynamy Duranville. Co zrobi Duranville? Duranville podaje do Zivkowicza, Zivkovic górą do Duranville'a, ten jest w polu karnym. Uderzenie! Niestety tam, gdzie był bramkarz i nie ma gola.
Końcówka meczu, 81 minuta, mamy rzut rożny. To jeszcze małe zamieszanie, jakieś kłótnie między piłkarzami. Tej faul na Ronaldo Veiga, no był na Ronaldzie Veiga, no był faul, co dyskutujesz, chłopie? Nie umiesz się z tym pogodzić? No, nie wiem. Lubię te takie, lubię piłkarzy, którzy zawsze uważają, jaki faul, panie sędzio. Lubię takich piłkarzy, którzy faulują, jaki faul, ale jeśli on zostanie sfaulowany, to płacze jak nie wiem co. Rzut wolny, rozegram na krótko. Monsalve do Hetfera, Hetfer lewą nogą. No i wygrywamy to spotkanie 3-2. Złota bramka, Julian Hetfer ucisza jeszcze kibiców rywali, więc 3-2, więc jest zapas, mógł być lepszy, bo naprawdę świetnie rozpoczęliśmy to spotkanie. No ale niestety się nie udało. Kolejny mecz gramy z Lugano w lidze, symulujemy 0-0, rezerwowym składzie, nie, nie dałem rezerwowego składu. No to będzie ciekawie w następnym meczu rewanżowym, że Sturm Graz. No i gramy u siebie, początek meczu, akcja naszych rywali, odbierają na piłkę Stankowicz do Numacha, ten do Szymczaka, tutaj Blank, fatalna interwencja, no i Szymczak w polu karnym strzela gola na 1-0, więc szybko Sturm Graz wyrównuje stan rywalizacji tego dwumeczu. Lipa, ale my mamy swoją akcję, nie, fatalna gra w obronie, Szymczak, Szymczak w polu karnym, Szymczak i tutaj Leonidas nie trafił w piłkę, trafił w Szymczaka. No i rzut karny dla naszych rywali. Czy fatalny początek meczu, naprawdę fatalny. Chorwat czy Zigi? Zigi czy Chorwat? No i Zigi broni ten rzut karny kapitalnie, choć chyba wyszedł za linię. Nie trzymał się linii, ale trudno, kogo to obchodzi, to jest gra. W końcu my, Monsalve do Zivkowicza. Zivkovic w polu karnym, lewa noga, no Jona Zivkovic, naprawdę fajny piłkarz, fajnie się rozwija, 18 lat. Kompletny no-name dla mnie, ale go kupiłem, no i naprawdę nie żałuję. Czasami warto kupić takiego no-name'a, potem widzimy, jak on fajnie gra. No i dobra, 1-1, aktualnie jesteśmy w kolejnej fazie, ćwierćfinale wtedy Ligi Konferencji. Piłka do Chorwata. Chorwat, co zrobi Chorwat? Czy na pewno jest Chorwatem. Chorwat, tutaj do Stankowicza. Lubię to, jak nie mogę odebrać piłki. O, tutaj odbieram piłkę, ale od razu ją tracę. Szymczak, pole karne, Numach, no i niestety Zigi nie broni. No i znowu przegrywamy w tym meczu. Ale ja lubię, jak się odbiera piłkę, ale piłka zawsze trafia, wraca pod nogi rywala. Mówiłem to w FIFA. Kolejna akcja naszych rywali, Chorwat do Prasa, strzał zablokowany, tej Teixeira, Pras jeszcze raz, ale Zigi broni. No było blisko, już się bałem, że stracimy tego gola. Dobra, w drugiej połowie trzeba wyjść bardziej zmobilizowanym. Piłka do Monsalve, prawa strona boiska, Monsalve do Zivkowicza, Zivkovic w polu karnym, lewa noga i 2-2, druga bramka Jonasa Zivkowicza w tym meczu. Aktualnie to my jesteśmy w kolejnej fazie.
Akcja naszych rywali, tutaj Gazibegowi do Chorwata. Chorwat do Szymczaka. Szymczak w polu karnym. No i co gra nasza obrona w tym meczu? Nie mam pojęcia, ale znowu 5-5, bardzo bramkoszczelne jest to spotkanie. Zanosi się, to są, będzie dogrywka, czy nie będzie dogrywką? Oto jest pytanie. My rozpoczynamy od środka. Zivkovic podaje do Juniora. Junior fatalnie coś zagrał. Szymczak ma piłkę. Szymczak niestety odbieramy niby piłkę, ale nie odbieramy piłka do Numacha. Nucha w polu karnym. Co zrobi? Jest w polu karnym Numach. Chorwat strzela i na szczęście Zigi broni. No jakby tego nie obronił, to by było ciężko moim zdaniem. 79, 8 minuta cegana. Piłka do Duranvilla. Duranville do Zivkowicza. Zivkovic tutaj do Juniora. No i Junior musi. Junior w polu karnym. Junior! Nie trafia. Jak on tego nie trafił? Kapitalna obrona bramkarza rywali. No nie mam pytań. Co tutaj Junior zrobił? Mógł uderzyć chyba mocniej. Postawił na technikę. No ale taki chyba końcówkami palców to obronił bramkarz rywali. No dramat. Końcówka meczu. No, 80 minuta. Zivkovic. Co zrobi Zivkovic? Zivkovic czeka. Podaje do Duranvilla. Duranville w polu karnym. Duranville strzela i 3-3. Aktualnie mamy awans. Co za akcja Duranvilla. Jonas Zivkovic, dwie bramki i asysta. Co gra ten napastnik w dzisiejszym spotkaniu? Nie mam pytań. Końcówka nie. 86 minuta. Co ja mam ciągle z tą końcówką meczu? Ależ kontra Sturmu Graz. Chorwat. Co zrobi Chorwat? Podaje do Szymczaka i kapitalna interwencja Blanka. No Blank ratuje nas przed stratą prawdopodobnie bramki w tym momencie i dogrywką. No kapitalnie tutaj się uratowaliśmy w tej kontrze. No i co? Wygrywamy to spotkanie. No nie, jest remis 3-3, ale w dwumeczu jest 6-5 i widzimy się w ćwierćfinale, gdzie czeka na nas drużyna Nicei. Ale fajnie, że przeszliśmy tą rundę. To mnie bardzo cieszy. W kolejnym meczu ligowym wygrywamy 2-0, Zivkovic i Drager. Więc jest naprawdę spoko. W kolejnym spotkaniu co? Kolejny mecz, tym razem ligowy. Potem gramy pucharowy z tą samą drużyną. Dwie bramki Dubasina i bramka Monsalve. Więc naprawdę spoko. I w kolejnym spotkaniu tutaj mamy rotację. No i ta rotacja trochę, zobaczycie coś zaraz, dobra. Tutaj 3-2 Dubasin, Monsalve i Blank. Więc wygrywamy w tym spotkaniu półfinałowym i zagramy w finale. 1-1 w lidze. Tutaj kompletnie rezerwowy skład, bo zaraz gramy mecz pucharowy. No i Duranville przez to, że nie zagrał 3 mecze rzędu, stwierdził, że się obrazi, chce odejść. Nie rozumiem takiego zachowania. Nie grał w 3 meczach rzędu, ponieważ chciałem, żeby odpoczął. Był w dobrej formie na Niceę, ale tym się obraził. No więc nie mam pytań, nie lubię takich. No się obraził, chce odejść, no co odejdź. No ja odchodzę po tym sezonie, więc mi to lotto, gdzie ty będziesz grał. No ale nie rozumiem. No i przez to, że Duranville złapał focha, Stwierdziłem, że nie zagra w tym meczu od pierwszej minuty, to zagra sobie Dubasin, który nie narzeka. Jak gra, to strzela gole, więc naprawdę jest dobry zmiennik. No, rywal na pewno wiele cięższy niż Sturm Graz, czyli Nicea. No i oni atakują. Tutaj pierwsza akcja, Carvalho podaje do Diopa, Diop do Bua, coś tam. <laughs> Ziggy broni. No ale Nicea to jest o wiele lepszy zespół niż Sturm Graz. No jeśli przejdziemy Niceę, to naprawdę będzie coś niesamowitego. No, najgroźniejsi rywale to jest chyba Atalanta i Newcastle. Więc, ale Newcastle w Lidze Konferencji? Aha, bo to jest drugi sezon już gram. Dobra. Mniejsza z tym. Akcja Nicei, Viti. Viti Carvalho, Viti. Robertone. Roberton strzela i na szczęście obok bramki. No Nicea atakuje. Ma swoje sytuację. Druga połowa, Duranville. Duranville, co zrobi Duranville? Czeka. Czeka z podaniem. Wycofuje się Shaqiri. Zivkovic. No i Zivkovic! Co to jest za piłkarz? Genialny piłkarz. To jest moja legenda tej serii moim zdaniem. Taki piłkarz no name, nieznany, a co on wyrabia? I prowadzimy 1-0. Akcja rywali Laborde, Roberton, Mofi. Mofi do Laborta, Mofi znowu, Mofi w polu karnym, Robert, Mofin strzela i broni Zigi. No naprawdę w tym meczu Zigi dobrze broni. I mamy 1-0, nadal Monsalve będzie kontra. Monsalve do Juniora, Junior do Barry'ego, Barry. No i tutaj zagrał do Duranville'a. Czy to było dobre podanie? Duranville w polu karnym, Duranville strzela, niestety nie trafia. I co? Duranville nie umie strzelać nawet. Końcówka meczu, tutaj przejmuje piłkę Blank, podaje do Juniora. Junior podaje do Monsalve, Monsalve co zrobi? Poda do Barry'ego, Barry w polu karnym, Barry strzela i 2-0 i to jest naprawdę cenna zaliczka przed rewanżowym spotkaniem we Francji. Barry, świetne wykończenie, 2-0 dla Basel, dla FC Basel. No i ogólnie wygrywamy 2-0 to spotkanie, więc jest dobrze przed rewanżem. I co? 2-0 wygrywamy z Young Boys w lidze, grając kompletnie rezerwowym składem. To pokazuje, jacy my jesteśmy silni. Jacy my jesteśmy kapitalni. No i stwierdziłem 2-0, zaryzykuję. No i 2-1, więc mamy awans do półfinału Ligi Konferencji, gdzie zagramy sobie z Newcastle. W drugiej parze zagra Bergamo, Atalanta z Kopenhagą, więc też bardzo ciekawa para. No trafiło nam się to Newcastle, no niestety. Ciężko będzie, ale może sprawimy niespodziankę. W lidze wygrywamy kolejne spotkanie, Junior i Zivkovic strzela bramki. Na się taka zacznie runda mistrzowska, no ale my mamy już mistrzostwo zapewnione. Mamy 83 punkty, 56 ma druga drużyna, więc mi tutaj już nie zależy. Gram nad tymi zmęczonymi piłkarzami, ale potem takie, żebym nie zapomniał pozmieniać im planów treningowych, bo jeszcze na Newcastle wyjdą tacy zmęczeni i to będzie tylko moja wina, bo nie rotuję. No i 2-3 z Lugano, więc nad rezerwowym składem jesteśmy zbyt silni na tą ligę. Jest bardzo ciekawe, że tak wygrywamy ogólnie to spotkania.
No i dobra, Newcastle. To w następnym odcinku. Ciężko będzie, ale wiecie. W finale Pucharu zagramy z Young Boys, a w lidze 27 punktów przewagi. Deklasacja ogólnie pozostałych zespołów. Więc już mamy mistrzostwo zapewnione już dawno. Jeśli chodzi o zawodników, no to Zivkovic 27 goli łącznie, 5 overalla już się rozwinął w tym sezonie. Hetfer potem również się fajnie rozwija, Monsalve również. No tego Hetfera bym kupił do nowego klubu, tak samo Zivkowicza wam powiem. Ale Duranvilla czemu by nie też. No i ten Monsalve naprawdę świetnie się rozwija. No zobaczymy, no na pewno dwóch piłkarzy będę chciał kupić do nowego klubu. No będę chciał odejść, mam nadzieję, że ktoś się po mnie zgłosi z Bundesligi. To tyle. Dziękuję wam. Na razie.